Czeka nas, mam nadzieję, fantastyczne spotkanie. Oby dopisał poziom, a będziemy oglądać emocjonujące widowisko. Dobry wieczór. Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa zgromadzonych tą dość późną porą przed telewizorami. Zapraszamy na czekające nas dzisiaj spotkanie. Obaj jesteśmy już gotowi do tego meczu. Ja, Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Wracają europejskie puchary. Wraca Liga Mistrzów. Bardzo nam tego brakowało. Przed nami pierwsza kolejka i mamy nadzieję, że poziom meczu nas nie zawiedzie. To nie lada gratka dla wszystkich kochających piłkę. Na pewno siedzą jak na szpilkach.
Ten mecz jest pierwszym spotkaniem tych drużyn w pucharach. Zobaczymy, czy będzie to droga ku chwale, czy może jednak nie będzie tak kolorowo.
A przed nami jedenastka gospodarzy. W bramce Yann Sommer, w obronie Bastoni wystąpi razem z Francesco Acerbim. Henrikh Mkhitaryan oraz Nicolo Barella zagrają w środku pomocy. Z przodu sztab szkoleniowy postawił na duet napastników, a czas pokaże, z jakim skutkiem.
Die Nummer 24, Akanji, die Nummer 15, Francesco Acerbi, die Nummer 95, Alessandro Bastoni, die Nummer 32, Federico Di Marco, die Nummer 20, Hakan Çalhanoğlu. Vielen Dank und
Spójrzmy teraz. Dzisiejszy skład Liverpoolu. Alisson Becker między słupkami. Mo Salah oraz Gakpo zagrają na skrzydłach. Formacja z wyraźną szpicą, zatem tak. W linii ataku osamotniony napastnik. No i gra ruszyła. Popatrzmy. Manuel Akanji. Henrikh Mkhitaryan. Di Marco. Francesco Acerbi.
Mkhitaryan. Nicolo Barella. Akanji. Dobry przerzut nad obroną, może być ciekawie. Wyraźny spalony, kilkumetrowy.
Przecież musiał to widzieć. Złe zagranie.
Kerkez. Virgil van Dijk. Cody Gakpo. Dominik Szoboszlai. Ekitike. Starają się wymieniać piłkę, poszukać luki w defensywie. Cierpliwości im nie brakło, jednak ten atak spalił na pan. Jest w idealnej sytuacji, jak to rozegra? To nie koniec. Proszę Państwa, jest! Strzelają! A to dopiero początek.
Widzimy tę sytuację raz jeszcze. Można było tej bramki uniknąć. Za bardzo odpuścili krycie w polu karnym i rywal to wykorzystał. Trzeba było szybciej wybijać piłkę. Mieli sporo czasu, by zażegnać niebezpieczeństwo.
Lautaro Martinez. Ładnie rozwija się ta akcja. Spróbują stworzyć groźną sytuację. Ależ ma żelazne nerwy. Ryan Gravenberch. Sędzia zgodnie z duchem gry zastosował korzyść na rzecz Liverpoolu. No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka. Zresztą zaraz się okaże. Zobaczmy, jakie rozwiązanie wybierze. Ale atak spalił na panewce. Świetna gra w obronie. Hakan Çalhanoğlu. Mo Salah. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Lautaro Martinez. Henrik Mkhitaryan. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Kerkez. Virgil van Dijk. Dominik Szoboszlai.
Kerkez. Atak The Reds. Przesuwają się pod bramkę. No i odjechał teraz z piłką. A teraz znakomite dogranie. By tak interweniować w polu karnym, trzeba nie mieć układu nerwowego.
Miałem wrażenie, że to nie skończy się dobrze, ale jednak wślizg był wymierzony idealnie. Należą się wielkie brawa.
Sędzia gwizdże na korzyść Liverpoolu. Będzie rzut wolny. Kerkez ma dobre opcje do rozegrania. I spalony. Sędzia dobrze to teraz odgwizduje. Di Marco. Ogranie w pole karne. Nikt go tam nie kryje. Da im teraz remis. Tak, proszę Państwa, piłka ostatecznie ląduje w siatce. Przepiękna była to obrona pierwszego strzału, ale za drugim razem nie udało się.
Pech. Wyglądało, że to jest już wybroniona sytuacja, a tu nagle, zupełnie niespodziewanie jednak pada bramka. W takich sytuacjach można tylko współczuć, bo chociaż pierwsza interwencja była jak najbardziej udana, to koniec końców i tak tracą gola. Ale taka to już niewdzięczna robota bramkarska.
Wznawiamy grę po bramce wyrównującej na 1-1. Był tam faul, ale gramy dalej. Zastosowana korzyść na rzecz Liverpoolu. Trzymuje się przy piłce, może wybrać podanie. Ibrahima Konate. Ryan Gravenberch. Conor Bradley. Podanie do Bradley'a. I do Thurama. Może być bardzo groźnie. Szansa! Czy przełamie impas? Tak! Jest gol! Raz na wozie, raz pod wozem, ale teraz zdecydowanie na wozie. Odrabiają stratę bramki z początku meczu i obejmują prowadzenie w tym spotkaniu.
Ładna bramka z bliskiego dystansu, pewne wykończenie. Taka akcja wymaga stalowych nerwów.
Ależ teraz radość w strefie trenerskiej. Nic dziwnego, dopinają swego, muszą się cieszyć, że wreszcie prowadzą.
Liverpool przegrywa, ale ma dużo czasu, by mecz zakończył się inaczej. Dominik Szoboszlai. Zobaczmy, Liverpool buduje akcję na połowie przeciwnika. Tracą jednak piłkę. Teraz muszą dobrze ustawić szyki obronne. Próbuje teraz uderzać na bramkę. Oj, dobry pomysł. Tyle, że wykonanie już nie najlepsze.
Minimalnie niecelnie. Szkoda, następnym razem powinno się udać.
Callister. Do McAllistera. Bardzo dobra interwencja. Odzyskuje piłkę, zażegnuje niebezpieczeństwo. Skuteczna teraz akcja obronna. Wrzut z autu.
The Reds bardzo pewnie potrafią dziś utrzymywać się przy piłce. Niestety niewiele wynika z tej przewagi w posiadaniu piłki, a zadaniem sztabu trenerskiego będzie znalezienie odpowiedzi na pytanie, dlaczego. Dokończymy później, bo jest groźne.
To powinno było przełożyć się na dwubramkowe prowadzenie.
Nie wierzę, że to nie wpadło. Mogło być komfortowe prowadzenie, a tak dalej mamy sytuację stykową.
Conor Bradley. Ryan Gravenberch. Salah. Sędzia zgodnie z duchem gry zastosował korzyść na rzecz Liverpoolu. Teraz będzie szansa. Kapitalne to zagranie. Świetny, ważny odbiór. Z tej akcji już nic nie będzie.
Stanowcza interwencja i po ataku.
Henrik Mkhitaryan. Thuram. Nie osiadają na laurach, szukają kolejnej sytuacji w obszarze pola karnego. Umie chronić piłkę, dobre ma warunki, nie odda jej za bezcen. Uwaga, udany przechwyt teraz. Salah. Lautaro Martinez, jak to rozwiąże? Alisson broni, choć przecież nie miał prawa, to musiał być gol.
Bardzo dobre to podanie. No, ładne było to uderzenie teraz. Szkoda.
Tak, dobrze tutaj przymierzył. Uderzył technicznie i niewiele zabrakło.
Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans na omówienie taktyki. Ten występ niewątpliwie mógł się podobać. Wszystko zagra...
Spielerwechsel bei Liverpool. Kommt die
I gramy. Liverpool z pewnością nie powiedział jeszcze w tym spotkaniu ostatniego słowa. Spodziewam się szarży z ich strony.
Alexander Isak.
Virgil van Dijk. Dominik Szoboszlai. Conor Bradley. Cody Gakpo. Gakpo. Do McAllistera. Kerkez. Cody Gakpo. Virgil van Dijk. Dominik Szoboszlai. Piłkę dostaje Dominik Szoboszlai. Dobrze sobie radzi w tej fizycznej walce.
Dobrze sobie radzi pod naciskiem.
Conor Bradley. Mo Salah. Szukają wyrównania, ale nie podpalają się, grają cierpliwie. Może próbować dośrodkowania? Nie, nie przerodzi się to w nic groźniejszego. Odzyskują piłkę. Ryan Gravenberch. Dominik Szoboszlai. Aleksander Isak. Salah. Isak. I strzela! No tak, w tym przypadku to z dużej chmury mały deszcz. Pewna obrona strzału.
Liverpool nie potrafi dziś stworzyć sobie dość sytuacji, by posłać piłkę do siatki. Jeśli chcą to wygrać, muszą to zmienić.
Çalhanoğlu. Bastoni. Próbują coś zbudować w okolicy pola karnego. Może być ciekawie. Przechwyt i są przy piłce. Był tam faul, ale gramy dalej. Zastosowana korzyść na rzecz Liverpoolu. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. I stracona piłka. Ten kontratak nieźle się zapowiadał, ale nic z niego nie wyszło.
Wichtiger Hinweis: Bitte gehen Sie Ihren Kopf für Ihre Rücksitz auf Ihre Mitmenschen, denn alle anderen wird das Spiel genauso genießen wie Sie.
Nieźle. Przejęcie piłki. Ibrahima Konate. Mo Salah. Ryan Gravenberch. Salah. Mo Salah znalazł sobie wolną przestrzeń na boku. O, wyjątkowo nierozsądne zachowanie. On już przecież ma na koncie żółtą kartkę, a właściwie teraz należy mu się druga.
Neu dabei die Nummer 7.
I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Jest dośrodkowanie. Świetnie. Tak jest! Dopisuje sobie teraz drugą bramkę. Nie mają na niego sposobu. Można tylko patrzeć i bić mu zasłużone brawo.
Mamy powtórkę tej bramki. Wszystko zaczęło się od wzorowego dośrodkowania. Doskonale zaadresował je do kolegi. Celny strzał z bardzo niewielkiej odległości. Z takiego miejsca naprawdę trudno o pomyłkę. I znowu tracą bramkę. Gdyby tylko mógł, Arne Slot chyba wczytałby grę i zaczął od nowa, ale oczywiście nie może.
Tego zrobił.
Konate. Virgil van Dijk. Florian Wirtz. Florian Wirtz. Gakpo. Skuteczny dribbling, może być ciekawie. Świetnie w obronie. Nie było tutaj miejsca na błąd.
Pełna zgoda, dobra postawa linii defensywnej.
Denzel Dumfries. No nie, prosto pod nogi rywala. Nieźle rozprowadzają tę akcję. Przy piłce Cody Gakpo. I wślizg w szesnastce. Tym razem ryzyko się opłaciło. Çalhanoğlu. Di Marco. Nicolo Barella. Do końca podstawowego czasu gry. Już tylko kwadrans. Barella. Odpalił teraz niesamowitą rakietę, ale zabrakło dobrych współrzędnych.
Od pierwszego gwizdka grają naprawdę dobrą, efektowną piłkę, stwarzają mnóstwo okazji, mają tak zwany dzień konia. Dlatego te statystyki raczej nikogo nie zaskoczyły. Rywale są dziś bez szans.
Dobrze się to zapowiadało, ale doskonale interweniuje. Yann Sommer. Denzel Dumfries. Do końca meczu pozostało już niewiele. I widać, że oni najchętniej już by to spotkanie zakończyli. Prowadzą i wymieniają podania na własnej połowie, czekając na końcowy gwizdek.
Taką grą odbierają grę.
Uwaga, ma szansę! Doskonała parada, nie tym razem!
Widać, że szuka kolejnych bramek. Muszą mieć się na baczności. Łatwo dziś dochodzi do sytuacji strzeleckiej.
Przerwa w grze, a w niej dochodzi do zmiany w zespole. Zagrywa teraz piłkę w szesnastkę. Tak jest! Mamy kolejnego gola! Przypieczętowują okazałe zwycięstwo. Nie ma złudzeń, kto jest lepszy?
Świetne dośrodkowanie, piłka na 16 metr. Dobrze teraz to widać na powtórce. Zbudowanie akcji to jedno, druga sprawa to wykończenie. Brawa za skuteczne zastawienie się i precyzyjny strzał. Mina menedżera mówi wszystko, to nie ich dzień, ale nawet grając słabo można pokazać wolę walki, a tę coraz trudniej mu dostrzec u swoich podopiecznych.
No już chyba cieszą się, że ten wyjątkowo jednostronny mecz zmierza ku końcowi.
Es gibt einen Wechsel.
Çalhanoğlu.
Nicht mehr dabei.
Dumfries.
Die Nummer 22.
Teraz akcja w drugą stronę.
04, die Nummer 7, Zielinski.
Cody Gakpo. Çalhanoğlu. Francesco Acerbi. Thuram. Piłka trafia do graczy Liverpoolu. Do McAllistera. Florian Wirtz. Virgil van Dijk. McAllister. Do McAllistera. Mamy doliczone 2 minuty. To niewiele, ale gra była płynna, bez większych przestojów. I do Thurama. Nic nie wyszło z tego strzału. Rykoszet. Dośrodkowuje pod bramkę. Dobre ustawienie, wybija piłkę. Koniec meczu i bardzo udany start w tych rozgrywkach. Pierwsza kolejka, pierwsze zwycięstwo.
UEFA Champions League stawia poprzeczkę wysoko. Tu nikt nie może gubić punktów już na starcie. Zespół zagrał dziś bardzo dojrzale, kontrolował grę i mamy tego efekt.
Nie narażę się chyba nikomu, jeśli powiem, że Lautaro Martinez objawił się nam dziś jako piłkarz wybitny.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia.